Cześć moi drodzy, witam Was w drugim dniu na Chorwacji i jak widzicie, jestem sama w apartamencie, dlatego że moi rodzice są już w aucie i czekają na mnie, ponieważ ja się malowałam. Troszeczkę jednak trzeba. To jest mój piesek, on zostaje, a my jedziemy dzisiaj do Splitu. A więc zapraszam Was do oglądania. Jesteśmy w parkingu podziemnej galerii w Splicie. I mój tata trzyma laptop, ponieważ w naszym apartamencie filmy, w sensie internet jest dobry, ale nie na wysyłanie filmów.
Właśnie, musimy korzystać.
I wyjechaliśmy na miasto, żeby mieć większy, lepszy zasięg i wysyłał się całą drogę do Splitu, zostało 1%.
Już w sumie jest 100%, ale jeszcze
Jest 100% i teraz przetwarzanie, tak?
przesłano, pisze.
Przesłano?
Przesyłanie zakończone, pisze. Jeszcze przetwarzanie zaraz będzie.
Jej, no to zaraz się przetwarzanie i wejdzie filmik na mój kanał.
Marian.
Jestem w Japonkach. Wracamy już i teraz idziemy do Lidla, dlatego że wczoraj wieczorem zorientowałam się, że nie mam dwóch rzeczy. Płynu micelarnego i szczoteczki do zębów. Także po prostu wow. Tak, i później wracamy do apartamentu, trochę się ogarniemy, ubierzemy się i będziemy szli na plażę.
Więc cieszę się, bo wiecie co, jest ciepło, nie pada <laughs> i nieważne, o której byśmy poszli, to będzie ciepło, bo tutaj jest ciepło, także po prostu jest fantastycznie. Plażę, dlatego że na plaży jeszcze nie byliśmy, uwaga, nie byliśmy. Mamy tutaj jakieś podobno swoje zejście, więc będziemy to ogarniać dopiero. Słuchajcie, wróciliśmy i zrobiłam sobie kawę. Nie musicie zatrzymywać, dlatego że ja chciałam wam pokazać, co moi rodzice oglądają. To jest mój poprzedni film, który udało mi się przesłać. I teraz siedzimy, pijemy kawkę i ładujemy akumulatory na plażę. Zbieramy się. Ja wyglądam nadal tak samo, tylko że tutaj założyłam po prostu strój kąpielowy i stwierdziłam, że po prostu będę się kąpać w tej bluzeczce i tym. To jest, wiecie, takie króciutkie i ma... Czekajcie. To jest, widzicie, to ma takie odkryte plecy. Także stwierdziłam, że dobra, nie zmieniam tego, nie chce mi się. I tak, moi drodzy, wychodzimy. Bierzemy tą królewnę małą, która jest przestraszona, że już wychodzimy, ale tym razem królewna idzie z nami. Nie wiem, czy widzicie, ale jestem troszeczkę czerwona nawet na twarzy tutaj. W każdym razie wróciliśmy z plaży, dlatego że słuchajcie, tam normalnie są kamienie. A my zapomnieliśmy zabrać ze sobą butów, które kupiliśmy do wody. Więc teraz przyszliśmy, bierzemy kieliszki z lodem, piwka i idziemy na baseny. W sensie na basen. A co? Słuchajcie, jeszcze nad tym morzem całym to normalnie gryzą jakieś malutkie muszki. Strój wygląda w sumie nawet jak komplecik, tak całkiem.
Głęboko?
Głęboko.
Głęboko.
Ja mam tylko 1,60 m.
To wystarczy. 1,60 m.
Powiedziałaś to?
Ale cicho, cicho, nie mów.
Chciałabym tylko się zapytać, co tam u was, bo u mnie fantastycznie.
Bawię się dobrze.
Bawię się dobrze i... Nie, czuję się dobrze i proszę o natychmiastowe zwolnienie mnie ze szpitala.
Proszę o natychmiastowe zwolnienie ze szpitala. No w ryj.
Nie mów, bo mi nalejesz tam.
<laughs>
Zostaw to. Zostaw, bo wylejesz.
To. Cześć moi drodzy, jesteśmy już po kolacji i... <laughs> Która jest godzina? Koło 20?
Nie patrzyłam.
Koło 20 chyba. I przyszliśmy znowu na basen. Ja niepotrzebnie w ogóle ubrałam spódniczkę znowu, bo po co? Zwiążę sobie tylko włosy. Mam tutaj taką tą, ale nie lubię jej za bardzo, bo ona nie trzyma tak jak gumka włosów. No i wykąpiemy się, a później będę musiała montować dla was tego vloga. A więc tak. W ciemniejszych mi jest ładniej w włosach?
Jeszcze raz?
Czy w ciemniejszych włosach mi ładniej?
Tak uważam.
Ja też tak uważam właśnie. Pokażę wam jeszcze góry. Tutaj w ogóle nie oddaję, wiecie, tego widoku, ale jest przepiękny. Wszyscy myśleli, że jest to koniec tego vloga. Nawet ja tak myślałam, natomiast okazało się, że to nie jest koniec tego vloga, dlatego że mój tata powiedział, że on wychodzi na miasto i albo wychodzimy z nim, albo on idzie sam. Także ja byłam tutaj lekko w trakcie montażu, natomiast nie przeszkadza mi to, ponieważ filmiki i tak wyjdą później. A więc wychodzimy na miasto i ja się przebrałam, mam bluzkę i leginsy, japonki, więc jakby idę tak, bo czemu nie? Tobie.
Patrz, co mam.
Dobre to jest?
Dobra, nawet nie spytali, wiesz? <laughs> Nie spytali mnie o dowód. Po prostu wyglądam na 18. Bo tutaj też od 18, nie?
Powiem ci, że to lepsze jest jak to piwo moje.
Tak? 50 kun.
Ale jest dwa razy droższe jak piwo.
Takie coś.
Piwo chyba 25, co?
Przepisy działają.
Może w tym drinku nie ma alkoholu? Może cię oszukali.
Widziałam, jak pani nalewa.
Aha. <laughs> To grubo.
No.
Raka będzie miała.
Co będę miała?
<laughs>
To jest niebieskie jedzenie.
Raków tu nie sprzedają, tu tylko pizzę sprzedają.
Spróbuj, mamo, i powiedz, czy ci tobie smakuje.
Zobaczcie, jaki kolor ma. <laughs>
Ale ładne.
Fajny.
Próbować.
Ty nie możesz, bo ty jesteś przedszkolny dzieciak.
Bardzo słodkie, bardzo smaczne. A co to jest?
Blue Laguna.
Blue Laguna. Zobaczcie, taka miejscówka.
Cykada, cykada. Szkoda, że nie można puszczać Manamu, Chorwacji to ma na puszczać.
Pięknie to oświetlenie tam na drugiej stronie widać. Wideo nie oddaje, jak to wideo, nie? Ale w nocy wszystko się tak mieni pięknie, jak kryształki Swarowskiego co najmniej.
<laughs>
Wracamy, moi drodzy. Nie wiem, czy coś widać, ale wracamy. Za oglądanie tego vloga i zapraszam do oglądania kolejnych.